Teraz kilka opowiastek zasłyszanych. Zaradna. Pani Daniela, kobieta ładna, skromna, serdeczna, miła, zaradna, wzięła za męża człowieka chciwego, co nie dostrzegał u żony tego. Opanowany przez skąpstwa żądze, patologicznie kocha pieniądze. Syn, widząc matkę w futrze z szynszyli, najpierw pomyślał, że wzrok go myli. Później próbował sam w myślach dociec, czy taki prezent mamie dał ojciec. Ta, widząc dziecka zakłopotanie, mówi ubiegłszy jego pytanie. Gdybym na ojca tylko liczyła, jeszcze panieński płaszcz bym nosiła. Ale co gorsze, powiem w sekrecie, nie byłoby cię, synku, na świecie. Niedomyślny. Rozpadało się, kiedy madame szła ulicą, więc się zaraz nakryła szeroką spódnicą. Przechodząc młody żandarm uwagę jej zwrócił, że całkiem tył odkryła, po którym deszcz mucił. Odparła, nie zdejmując parasola z głowy, że tył ma lat sześćdziesiąt, kapelusz jest nowy. Dżentelmen. Leśniczy wrócił wcześniej ze służby nad ranem, zastając w domu żonę in flagranti z panem. Rozwścieczony zdjął strzelbę, chcąc ukarać drania, ale go powstrzymały kobiece błagania. Respektuj savoir vivre i daj mu choć szansę. On też jest dżentelmenem i zna konwenanse. Mąż, widząc, że cel wielki, więc choć zemstą dyszał, zaproponował panu, by celem kołysał. Teraz takie też tego. Wolontariusz. Dziś dużo się o wolontariacie mówi.
Muszę posłuchać.
Franciszek wrócił wcześniej wieczorem, bo go ktoś z pracy podwiózł motorem i zastał w domu żonę z sąsiadem, jak się zabawnie zmagał z jej zadem. Franciszek, chociaż był cholerykiem, <laughs> zareagował jedynie tikiem, gdyż go rozbawił chłop bez koszuli, co się jak dziecko do żony tulił. Więc przepraszając za sytuację, spytał sąsiada o motywację, bo on to prościej i z obowiązku robi tak czasem w małżeńskim związku. Sąsiad mu odparł z miną zdziwioną, że też inaczej robi to z żoną. A że miał dosyć nudy kieratu, wstąpił w szeregi wolontariatu.
To mi się podobało.
A tutaj takie.
Frau Gerda z Drezna, kobieta próżna, panom w potrzebie zawsze usłużna. Mąż nie ma za złe jej ofiarności, bowiem uważa, że to z litości. Nawet jest dumny z postawy żony, gdyż filantropem jest urodzonym. Wie też z praktyki, że formą różna u pań wrażliwych bywa jałmużna. Cóż tam jeszcze? O, muzyk wirtuoz. Muzyk wirtuoz dwóch pań konkubent bardzo szanuje własny instrument. Na bis nie zagra nawet ćwierć nuty, mimo wzniesionej w górę batuty. Głuchy na każdej prośbie argument, niewzruszony jak Sfinksa monument. Pozwala sobie na fanaberię, bo też szanuje wirtuozerię. A teraz o, te postulaty strajkowe, bo to dziś strajki są na w ogóle.
Ja też od jutra strajkuję, nie gotuję.
No, pomocy kuchennej właśnie ma pan.
Agnicha, zaraz ci to
No.
Tata.
Że w nerwach głoszę, więc głos podnoszę, Proszę, prosząc o kosze, bo gdy przenoszę jedne kokosze, to drugie płoszę, przez co potroszę kurnik pustoszę. Przeszkadzam losze, drażnię gniadosze, też bardzo proszę o biustonosze, bo w tych, co noszę, sutki miętosze. Są w nich jak klosze, jak mekkintosze w luźnej pończosze. Też je tak moszę, gdy ręce wznoszę. Towar przynoszę, kiedy patroszę, żaby gniewosze, bo ci Bartosze, dwaj listonosze, znani piwosze, to są smakosze, a nie jarosze. Jak ci kustosze, cwani kawosze i skąpi grosze, których nie znoszę i nie przeproszę, gdyż chcą mą broszę dostać za grosze. Stąd się unoszę na nich i stroszę. Jeszcze poproszę was o kalosze, bo kiedy koszę, to nogi roszę. Jak to wyproszę, o co tu wnoszę, to nie wynoszę się w Karkonosze, gdzie znam Alosze, co kołki ciosze i robi nosze oraz bambosze w zapadłej wiosze. Czy coś teraz z was?
Wie pan co? Na podsumowanie moim zdaniem nadaje się idealnie jedna z fraszek Załuckiego, która mówi tak, że w całej Europie wszyscy wiedzą, od Morza Czarnego do La Mancha, że w Polsce dzieci tylko jedzą. Dorosły zakarsza.
<laughs> Idziemy zakąsić.
Ja na koniec przeczytam kilka limeryków, takich króciutkich wierszy o zabarwieniu dość frywolnym, satyrycznym. Proszę posłuchać chwilkę tych krótkich tekstów.
Mała mucha spod Poznania miała bzika na punkcie bzykania. Bzykała tak już dni kilka, aż raz pokochała motylka i zmieniła się nie do poznania. Niemłody już kanonik w sutannie przyglądał się pannie zachłannie. Młódka na to cała od razu spąsowiała i rzekła: zapnijże swą kieckę starannie. Zbyszko raz w karczmie na dechu namawiał Jagienkę do grzechu. Lecz kiedy dzieweczka ujrzała jajeczka, o mało nie pękła ze śmiechu. Była raz panna z Polesia, co się uśmiechała do Wiesia. Nie wiedziała nieboga, że nie tędy droga, bo Wiesiu pokochał Czesia. Raz harcerz Zenek starannie moczył klejnoty w wannie. Skropił perfumą, popatrzył z dumą i poszedł oświadczyć się Annie.
Ja normalnie kupuję. Jeszcze mam dwa gary do umycia.
Sławny profesor z Sorbony kochał nosić w groszki kalesony.
O!
Wciągał te gacie nawet w krawacie, bo to był znak zastrzeżony. Mieszka w tarnogórskim powiecie pianista Ksawery znany w świecie. Sadza panny za pianino, lecz dzierlatki ino ino, bo wolą grę na prostym flecie. Pytała ropucha, kto mnie wyrucha. Spotkała skrzata niezłego wariata, a ten ją wydmuchał. Dziękuję bardzo.
Czy Państwo już mają dosyć, czy jeszcze troszeczkę?
Nie, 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 dopiero się rozkręcamy.
No.
A?
Jeszcze trochę to mikrofon pójdzie w obieg.
No to może jeszcze... Aha, dobrze. No to jeszcze przeczytam taki też jeden. Takie opowiadanie, właściwie ciekawe, z konkluzją.
Mam tego sporo i to tak. A, owoc południowy. Owoc południowy.
Ananas.
No, dla młodych to to będzie ciekawe, dla starszych sobie przypomną.
No bo on murzyna.
Historia ta zdarzyła się za P R L-u, opluwanego teraz nagminnie przez wielu. Ściślej było to zimą za gierkowskich rządów, gdy częste były przerwy w dostarczaniu prądu, kiedy Breżniew był wielkim dla Polaków bratem, a największy z narodu już był purpuratem. Gdy nie jeden z czcigodnych był współpracownikiem, a prezydent Wałęsa biednym robotnikiem. Pewnego dnia dwie panie, żona sekretarza i gospodyni domu małżonka masaża, z Katowic do Warszawy pociągiem jechały i trafem się w przedziale ze sobą spotkały. Będąc same, podjęły podróżną rozmowę. Wpierw był temat pogoda, następny synowe. Sekretarzowa w czasie trwania konwersacji wyjęła z reklamówki orzeszki pistacji, owoce i jadła je jakby od niechcenia, wymieniając ich nazwy, miejsce pochodzenia. Był banan z Kostaryki, owoc południowy, kiwi z Nowej Zelandii, owoc południowy. Następny, który zjadła tylko do połowy, było to mango z Indii, owoc południowy. Kontynuując dialog, dodała w sekrecie, że mąż to wszystko dostał w kiosku w komitecie. Kiedy sekretarzowa zakończyła pokaz, gospodyni wyjęła z tobołka krupnioka i zjadłszy z apetytem wyjęła drugiego. Wtedy pani spytała, a co to takiego? Ciul murzyna z Szlachthausu, owoc południowy, odparła masażowa w sposób obcesowy. Mąż dostaje go w pracy w ramach deputatu, gdzie stale na półtora pracuje etatu. Sekretarzowa w pąsach ze wstydem przyznała, że takiego owocu w swych ustach nie miała.